Cześć, tu Rafał. Nagrywam dziennik z postępów organizacji Civil42 Hackathonu i Kongresu Obrony Cywilnej w Lublinie. To już drugiej edycji. I powiem Wam tak. Ostatni tydzień to był jeden z tych tygodni, kiedy masz wrażenie, że robisz coś od rana do nocy, a i tak lista zadań ciągle rośnie. Ale rośnie i puchnie z tych dobrych powodów. W ostatnim tygodniu rozpoczęliśmy procedowanie umów z partnerami i jest to ten etap, w którym dużo się dzieje, ale jeszcze nie wszystko widać na zewnątrz, nie o wszystkim mogę Wam tutaj powiedzieć. Musicie poczekać na oficjalne komunikaty, bo część papierkowa musi być odpowiednio zaopiekowana. Wiecie, jak jest. Niektóre rzeczy trzeba mieć dopięte, podpisane na papierze. I równolegle mamy w toku rozmowy z różnymi środowiskami, z firmami technologicznymi, z ludźmi od ochrony ludności i bezpieczeństwa, z uczelniami i też z aniołami biznesu, bo rozwój takich inicjatyw społecznych często potrzebuje paliwa, zanim zacznie się w ogóle sam napędzać. Widać to po ostatniej akcji Rafała Brzoski i polskiego modelu AI Bielika, do czego Was zachęcam, żeby wejść w aplikację InPost i sobie z nim pogadać. Tylko że to wszystko trwa. A do tego jesteśmy jeszcze w okresie przedświątecznym, więc tempo jest, jak wiecie, dość specyficzne w tym czasie. Jedni już kończą rok, inni jeszcze domykają kwartał, realizują swoje cele, ktoś wróci dopiero po nowym roku, ktoś wróci dopiero po 10 stycznia, a my próbujemy spinać to tak, żeby mimo wszystko ciągle iść naprzód. Co mogę powiedzieć już teraz i na 100%? To pracujemy nad regulaminami. Chcemy uruchomić rejestrację na wydarzenie możliwie szybko, ale żeby to zrobić, musimy wszystko poukładać w papierach, wiecie, RODO, polityki prywatności, cała ta otoczka papierowa. A z czym mierzymy się ogólnie? To dla mnie osobiście jest ciekawy temat, bo nie wszyscy rozumieją, czym tak naprawdę jest obrona cywilna i często wygląda to tak, że ludzie wolą narzekać, czyli że państwo nic nie robi, system nie działa, to ktoś powinien za mnie zrobić, po co straszycie ludzi, jak ostatnio ktoś na LinkedInie skomentował. I to jest w tym taki przekaz, że to państwo powinno wszystko ogarnąć w tej obronie cywilnej. Tymczasem prawda jest taka, że państwo to tylko animator często. Ktoś to powinien tworzyć ramy, ułatwiać i koordynować. Ale to my jesteśmy tak naprawdę tą obroną cywilną jako ludzie, społeczności, organizacje, firmy, uczelnie, samorządy. To my tworzymy realną odporność. I obrona cywilna to nie jest tylko czekanie, aż ktoś przyjdzie i nas uratuje i rozwiąże za nasz problem. To jest budowanie zdolności, żeby wiedzieć w ogóle, jak reagować, żeby się przygotować, żeby współpracować, żeby zminimalizować skutki kryzysów, żeby wiedzieć w ogóle, jak to zrobić, jak się za to zabrać.
I Civil42 jest właśnie o tym, żeby połączyć ludzi, kompetencje i zasoby w coś, co jest praktyczne, działające i realne. I teraz najważniejsze, jak to Ty możesz pomóc? Bo jeśli to, co mówię, jest Ci bliskie, to masz kilka konkretnych opcji, o których opowiadam. I po pierwsze, wolontariat. Możesz zaangażować się jako wolontariusz, bo nie trzeba mieć idealnego CV, żeby nam już pomóc. Czasem potrzebujemy logistyki, pomocy w researchu, czasem do kontaktu, czasem do ogarnięcia prostych, konkretnych procesów. Jeśli masz czas i chęci, to serio jest to ogromna wartość. Po drugie, <laughs> darowizna. Możesz przekazać nam darowiznę na ten cel. Organizatorem jest fundacja, bo takie inicjatywy właśnie mają koszty, zanim w ogóle staną też na nogi. Musimy zapłacić za narzędzia, za rezerwacje, za druk materiałów, za spotkania, za infrastrukturę. I to nie są jakby aż tak wielkie rzeczy, ale to wszystko jak złożymy w całość, to zbiera się całkiem dużo i możesz nam w tym pomóc. Po trzecie, sponsoring. Możesz też wesprzeć nas jako sponsor. Normalnie faktura VAT. Jeśli jesteś w firmie, która ma przestrzeń na działania społeczne albo znasz kogoś, kto decyduje o budżetach partnerskich, odezwij się. Dla sponsorów to może być konkretna, sensowna współpraca, realny wpływ, widoczność i sensowna misja społeczna. I jeszcze jedna rzecz, bo jeśli nie możesz pomóc czasem ani pieniędzmi, to nadal i tak możesz pomóc. Możesz udostępnić to nagranie, możesz opowiedzieć o Civil42 komuś w pracy albo wśród znajomych. Święta to również idealny czas, żeby porozmawiać o wspólnym bezpieczeństwie. Na pewno taki temat się pojawi. Możesz nam podsunąć kontakty, jakieś zasoby, cokolwiek. Czasem jeden dobry kontakt robi więcej niż tydzień spotkań i w ostatnim czasie bardzo tego doświadczam. Na koniec chcę powiedzieć jeszcze jedno. Ja wiem, że w internecie łatwo jest mówić nie da się albo krytykować, ale ja widzę, że się da. Tylko trzeba robić to mądrze, konsekwentnie i razem. Przykład? Poprzednia edycja naszego wydarzenia w maju 2025. Więc tak, dużo się dzieje, część rzeczy jeszcze nie mogę powiedzieć oficjalnie. Jesteśmy w okresie przedświątecznym, więc wszystko trwa trochę dłużej, ale idziemy do przodu i jak tylko będę mógł powiedzieć coś więcej, to dam Wam znać. Dzięki, że jesteście, trzymajcie kciuki i do usłyszenia w kolejnych update'ach.